Wszystkich tu serdecznie na następnym odcinku tutaj z Brawl Stars. No i dzisiaj będziemy grali oczywiście sobie Brawl Stars. Ehm, zagrajmy w sobie zadymę kiełkiem. Dobrze, więc zagrajmy sobie kiełkiem w zadymę. W następnych odcinkach pewnie będę robił jakieś openingi, ale to naprawdę zależy. Mogę też robić gry, gry z Brawl Stars, a kto wie. Jezu, ten pokój jest taki dziwny. No nie, nie, no dzi dziwnie to akurat nie gra, no dobrze gra, tak. O kurczę. W ogóle ten skin do kiełka jest kozacki. Dobra, trudno. Ojej, ja tylko zostałem. Czekaj, jeżeli ja dojdę teraz do... O mój Boże, prawie, prawie, o mój Boże, nie no. Czasami będę robił odcinki z innymi osobami, tak jak na przykład e, z moim, z moim kuzynem, czy coś takiego. Naprawdę, kto wie. O kurczaki. Dobra. Dobra, niech ten osiem bit strzela. Jest kozak, dobra. W ogóle dzisiaj, teraz będzie taki krótki trochę odcinek. Ale będą się trafiały takie krótkie odcinki. W ogóle nawet nie wiem, czemu <laughs> nagrywam ten odcinek, ale to naprawdę, za- nie wiem. Mm, Dobra, kozak, wygraliśmy. Niech ten browser... O! Mamy wykonaną misję, kozak. Dobra. Eee, więc tak, jeszcze może w dwie gierki se zagramy. W ogóle zasubskrybujcie mój kanał i da dajcie lajka. O, to nędznik teraz jest, kozak.
Dla mnie Kiełek jest taki nawet taki nawet O P. Oj, kurczę, zginąłem. Za chwilę użyję ulta. No nawet nie, no bo... O, jest, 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 kozak, kozak! Ale to było normalnie dwieście I Q. W ogóle mam teraz drugie konto, mogę niedługo, może jutro będę robił odcinek na drugim koncie. O, ktoś mnie ogląda, pewnie wiem kto. Nie, nie, no nie, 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 nie. A beka, ha! Beka. Dobra, kozak. Dobra, i wygraliśmy, proszę państwa. Bo czternaście puk będzie? O nie, dwanaście, ale, ale jest, jest bardzo dobrze. czternasta ranga, proszę państwa. Dobra. dwanaście puk do, dodanych do mojego konta. Dobra, jeszcze, jeszcze jedna gierka i koniec. I koniec. O. Jak dropnę legendę, jak dropnę legendę, to ja naprawdę, ja naprawdę, jak ja trafię w postacie, to naprawdę wpadam w szał, ale taki szał w szał. Kto wie. O kurczaki, lagi, nie no, nie. Jezu, nie no. Co to za dwieście I Q? Nie wiem, to nawet nie było dwieście I Q, to by było jeden I Q, no nie no. No, zawsze jest tak, nie można czasami zawsze wygrywać, tak? O kurczaki. Jest, kozak, nie, no jest, jest, jest.
X D. <gasps> Jezu, ale to... Ale i tak musieliśmy wygrać. Dobra, kozak. Dobrze, to będzie chyba tyle na ten odcinek. Um, no, dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, dajcie lajka i też zapraszam do mojego klubu. Jak zawsze mówię, na będę mówił na każdym odcinku oczywiście. O takich, którzy piszą. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał Deep Play Fortnite. Tak, dobrze mówią, dobrze mówią. Dobrze. Do widzenia i oglądajcie następny odcinek. Cześć.